Siemanko! Z tej strony DarkBoyZbo, siema, witam was wszystkich. Dzisiaj sobie rozpoczniemy nową serię, w której będę przeglądał stare Lego katalogi. Na pierwszy ogień styczeń, czerwiec 2015, jak widzicie, tak się prezentuje okładka. Kiedyś to były okładki, nie to co teraz. I tak, spis treści. Wy to widzicie? Czy nie widzicie? O, tak to wygląda. Pominiemy sobie te duplo, sluplo, bo to, chociaż to jest stare, ale to raczej nikogo nie interesuje. Tak, duplo, dobra, pominiemy to. Szybko przejedziemy. Będzie długi odcinek, a więc nie będę nic montował, tylko puszczę to tak jak leci. Ok, samolocik fajny był. No, o, safari? Albo co to są? Leśne zwierzątka, aha. Dobra, nie podniecajmy się duplo. Tylko duplo dla dziewczynek, proszę bardzo. Tylko już pomijajmy te duplo. O, jest kreator, dobra. Takie były autka, samochodziki, samolociki fajne, no. No nie powiem. Ta chatka fajna. To kreator, o, modulary. Tak, to są modulary? Nie jestem pewien. Nieważne, dobra. Tu jakieś nie wiadomo co. To dla dziewczynek sobie też pominiemy. O, fajny jacht. Tak. Mhm. Więc. O, co to jest? Elfy. Tu jakaś reklama. Ok. Już były te kody wtedy. Aha. Tak, jakieś elfy. O, City się zaczyna zaraz. Już jest City. Takie były zestawy. Fajne, no. Jakaś policja leśna. Ok. Posterunek. Takie sobie, powiem. Aha. Takie sobie. O. To był zestaw. Mam go, zakurzył mi się niestety. Już go rozwaliłem w połowie. Ale jeszcze go posiadam. Aha. Transport motorówki. Skąd my to znamy? Laweta samochodowa. Skąd my to znamy? Łone. Camper. Albo jak to się nazywa. O, to też jest mój ulubiony zestaw. Takie samo.
Motorki takie, okej. To jeszcze było niedawno. Widziałem. Oho, ho, ho. Co to jest? Arktyka. O, dobra. Straż pożarna. I Straż Przybrzeżna, bo jak to tam się nazywa. Motorki. Pociągi. Ten stary pociąg. Teraz już jest nowy, a to mi się podoba, jak nie wiem, to bym chciał mieć taki dworzec w mieście. O, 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 o. O, Speed Champions już było. Ale stare jak nie wiem, jak świat. No. I wieża Avengersów, proszę bardzo. Widzicie to? No. Takie zestawy były kiedyś. Jeszcze nie tak dawno, bo 6 lat temu. Tu Batman widzę. Aha. Lego Movie, pierwsza część. Okej. To były czasy. Jeszcze Bionic było jeszcze. Uuu, to się nie spodziewałem. No. I Ninjago. Ninja. Takie ninja były kiedyś. A to co? Sima, jaka Sima. Cima. Okej. Hobbit. Jeszcze nie tak dawno, w 2015 mieliśmy Hobbita. A to nie wiem, co to jest. Jakieś futurystyczne helikoptery. Okej, coś się nie... I Minecraft już był. Proszę bardzo. Mhm. Star Wars. Albo raczej Star Wars. O, Star Warsy. No. Takie zestawy. To było coś, nie? To było coś. Co jeszcze my tu mamy? O, to fajne. Albo ta maszyna. I co? I koniec? Technika nie ma, jest jeszcze technik. A z technika mało było.
Mhm. Nie było żadnych plus 18 jeszcze. Nie. A to już było. I tyle. No, mało, słabo. O, seria, która to jest seria? Minifigurek. Pisze, nie pisze. Ale no, nie najgorsza. Piszę tu, która to jest seria. 13. A, już mamy 22 za niedługo. No. To tak, podobał się ten krótki, bo krótki przegląd bardzo starego, ale nie aż tak starego. 2015 rok. Przegląd katalogu. I co? Podobało się standardowo. Łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja. Co tam chcecie i hej, cześć, na razie.